Bardzo prosimy o pomeczowe opinie zawodników obydwu zespołów, a następnie trenerów obydwu zespołów. Mariusz Jurasik, Górnik Zabrze.
Ja pierwszy czy ten? No dobra, ja pierwszy.
Tak,
Dobry wieczór jeszcze raz wszystkim. No cóż, Opole na pewno postawiło nam dzisiaj bardzo ciężkie warunki, szczególnie w pierwszej połowie, gdzie rzucili się na nas, jakby chcieli nas zabić, ale to o to chodzi w piłce ręcznej. No, ja miałem duże problemy z forsowaniem ich obrony. Poza tym jeszcze Adaś Malcher bardzo dobrze w bramce. No nie wiem, co się tam posypało w drugiej połowie, to już może trener gospodarzy powie, ale no jakoś tak było widać może, że Opole jakby straciło trochę sił. Nie wytrzymało tego spotkania kondycyjnie, ta obrona się zdecydowanie posypała. Zaczęli chyba już grać bardziej indywidualnie w ataku. Za dużo szukali chyba swojego obrotowego. Nie wiem, z czego to wynikało, czy z braku sił, czy może z jakiejś dekoncentracji, no ale to już nie mnie mówić. A my wierzyliśmy do końca. No, dobrze, że wyszliśmy w drugiej połowie. Zagraliśmy na pewno lepszą drugą połowę niż pierwszą, bardziej kolektywnie, bardziej razem. I bardzo dobra zmiana na Artura Banisza w bramce, który praktycznie przez 15 minut drugiej połowy zamurował bramkę, bo gospodarze rzucili nam tylko dwie bramki, a my chyba z 8 czy 9 i tym sobie ustawiliśmy zawody. No, gratuluję tutaj na pewno zaangażowania i walki gospodarzom. Nam i chłopakom gratuluję walki do końca i dwóch punktów, bo potrzebujemy ich na pewno, żeby przed świąteczną przerwą być jak najwyżej w tabeli. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Remigiusz Lasoń, Gwardia Opole.
Dobry wieczór. No, Józek tutaj prawie wszystko powiedział. Z mojej strony ja mogę dodać tak, że no, według mnie ten wynik jest trochę niesprawiedliwy, bo zestawiając te dwie połowy, nawet można powiedzieć tą pierwszą, którą zagraliśmy bardzo dobrze, drugą zagraliśmy nieco słabiej, no ale ten wynik wydaje mi się, że tak troszeczkę jest niesprawiedliwy, no ale taka jest piłka ręczna. No, gra się tak, jak przeciwnik pozwala. Myśmy pozwolili w drugiej połowie na bardzo dużo. Tak jak Mariusz powiedział, dobrą zmianę dał Artur Banisz, który praktycznie no zamurował tą bramkę. No, wiadomo, że inaczej się gra w meczu, w obronie, jak w głowie się cały czas ma na przykład nierzucony poprzednio rzut z sytuacji sam na sam, to trochę tak morale upadają, no ale nie sądzę, żebyśmy opadli z sił. Po prostu no, Górnik Zabrze to są zawodnicy z najwyższej półki krajowej, jeżeli nie światowej. Także no, wykorzystali nasze błędy proste przede wszystkim. Dużo piłek też wróciło im do ręki, kiedy myśmy wybronili piłkę. Chcieliśmy wyciągnąć kontrę z tego. Od razu podanie było z powrotem.
I traciliśmy bramki. No, nie wiem, z czego to wynika. No, na pewno zostawiliśmy dużo siły, dużo woli walki. Bardzo chcieliśmy podziękować kibicom znowu. Świetnie nas dopingowali, nieśli nas. No, przypuszczam, że w końcu te zwycięstwa w Opolu zaczną się z naszej strony, bo nie ma co ukrywać, jak do tej pory graliśmy z zespołami, które no, są dosyć wysoko w tabeli u nas. Także no, wydaje mi się, że w końcu naszych kibiców uradujemy i oby nie stracili cierpliwości. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do zawodników obydwu zespołów? Jeśli nie, to bardzo prosimy o opinię. A są pytania.
Sekundkę. Aha, no to może opinia, bo słuchamy i później.
Nie, dobrze, nie, bo najpierw zawodnicy. Tak, proszę bardzo.
Aha, to okej. No to Remek, jedno pytanko, bo kurtuazyjnie przed meczem się mówi, że się nie wolno napinać na rywali, a szczególnie jeżeli chodzi o wasza przeszłość zabrzańska, no ale po meczu już możesz powiedzieć, no bo to, co powiedział Józek, wyszliście jakbyście chcieli ich zabić, to gdzieś jakoś dodatkowo zmotywowało, bo chyba takiego meczu jeszcze nie było w waszym wykonaniu, jeżeli chodzi o tą wściekłość, powiedzmy, w obronie.
Nie no, trudno powiedzieć, czy nie było, bo mecze, w których zdobywaliśmy, w których punktowaliśmy, to tak samo wychodziliśmy w sumie. Może to troszeczkę inaczej wyglądało, bo no wiadomo, no, Zabrze w pewnym momencie czuło się takie bezradne i to może było widać, że my po prostu na nich skoczyliśmy i jakoś z naszej strony to wyglądało, że jesteśmy wściekli. No, przypuszczam, że też po części, ale no, my do każdego meczu tak podchodzimy. Także może właśnie te takie niuanse, które tam w prasie były, że my z Zabrza, to potęgowało to w prasie, w kibicach, że po prostu wygląda to, że my tak jesteśmy agresywnie na nich nastawieni. My tak zawsze gramy.
No, first 20 minut katastrofa. Aber Opole super, dobre play. Und dann ostatnie 40 minut war super von uns. Importante war Opole obrona, dwa ofensywa und Kubi, Mariusz, jeden na jeden ma problema und not in Mitte, no individuelle Attacke. Und
Nie wiem, czy wszyscy zrozumieli.
Tak.
Tak? No dobra, masz weiter.
dann Mariusz in Środek war dobre. No?
Danke.
Aber das war important. Ja? Und obrona war, Banan kommt rein in bramkarski und play dobre. Sebastian, okay, aber Banan dobre play. So 60 minutes, I'm very happy.
To nie jest tak, że naszym założeniem jest wygrywanie tylko z Legionowem, Lubinem czy Piotrkowem, bo w takim wypadku mielibyśmy do tej pory 2 punkty, mamy 5, więc chcemy walczyć w każdym meczu i takie te zadanie mieliśmy też dzisiaj. A w pierwszej połowie realizowaliśmy te założenia, tak jak tutaj trener Zabrze powiedział, mieliśmy za zadanie grać bardzo wysoko na dwójkach, nie dać się rozpędzić Mariuszowi i Michałowi no i to w jakimś wypadku się udało. Wiedzieliśmy, że jeden brak wyjścia spowoduje zagrożenie ze strony tych dwóch zawodników. I pierwsze bramki też z tego, w pierwszej połowie też z tego bramki padały. Natomiast to, co się stało w drugiej połowie, myślę, że to nie jest przyczyną tego nie jest zmęczenie, bo wyszli nowi zawodnicy, więc tych sił mieli. Natomiast myślę, że nie byli tak, no nie zagrali tym systemem, którym mówiliśmy przed meczem, czyli pierwsze ustawienie jakby ten system podjęło, natomiast drugi zagraliśmy bardzo, bardzo pasywnie w obronie. To, że Mariusz przeszedł na środek, to nie znaczy, że nie można było do niego wychodzić. I tu jakby był przyczyna tego, że zespół Zabrze powoli się rozpędzał, miał za dużo swobody, a jeżeli takim zawodnikom zostawimy tyle swobody, to skrupulatnie to wykorzystają i tak też się stało. Myśmy po przerwie rzucili 7 czy 8 bramek, więc to zdecydowanie za mało, żeby walczyć z takim przeciwnikiem jak Zabrze. No cóż, myślę, że ta pierwsza połowa stawia nas w jakimś świetle niezłym przed następnymi meczami, a następnym, który gramy z Piotrkowem, który już musimy wygrać, więc na pewno wyciągniemy wnioski z drugiej połowy, ale też będziemy próbowali spotęgować tą pierwszą połowę, żeby jeżeli wychodzimy na mecz, to tylko w takich nastrojach i tylko z takimi założeniami, żeby wygrać za wszelką cenę. Dziękuję.